Oto największa lista wyjątkowych miejsc bądź budynków w Polsce w skali Europy bądź świata. Najwyższy budynek w Unii Europejskiej i w Europie poza Rosją to Warso w Warszawie. Największy zamek świata i największa na świecie budowla z cegły to zamek w Malborku. Orientarium w Łodzi jest największe w Europie i zostało uznane za najlepsze na świecie. Kopalnia soli w Bochni Wieliczce były kiedyś traktowane jako jeden zakład. To najdłużej nieprzerwalnie czynny zakład przemysłowy świata. Najwyższa na świecie ceglana latarnia morska jest w Świnoujściu. Drugi najdłuższy budynek świata i najdłuższy w Europie to twierdza Modlin. Tytuł najlepszego biurowca świata trafił do Warsaw Spire. Uniwersytet Jagielloński w Krakowie to jeden z najstarszych uniwersytetów na świecie. Filharmonia Szczecińska wygrała konkurs na najpiękniejszy budynek Europy. Stacja warszawskiego metra Plac Wilsona otrzymała tytuł najpiękniejszej stacji metra świata. Druga najwyższa na świecie i najwyższa w Europie drewniana konstrukcja to radiostacja Gliwicka. Żuraw w Gdańsku to najstarszy i największy do dziś zachowany dźwig portowy średniowiecznej Europy. Krzywy Domek w Sopocie zajął pierwsze miejsce na liście najdziwniejszych budynków świata. Tytuł najlepszego budynku świata trafił do Centrum Dialogu Przełomy w Szczecinie. Kościół Pokoju w Świdnicy jest największym na świecie kościołem z drewna, do jego budowy nie użyto ani jednego gwoździa. Łódź Fabryczna to jeden z najbardziej nowoczesnych i trzeci największy dworzec kolejowy Europy. Najwyższy ceglany kościół świata to Bazylika Mariacka w Gdańsku. Molo w Sopocie jest najdłuższym drewnianym molo w Europie. Budynek Szkoły Filmowej Uniwersytetu Śląskiego wygrał konkurs na najpiękniejszy budynek świata z cegły. Biblioteka w dworcu kolejowym w Rumi wygrała konkurs na najpiękniejszą bibliotekę świata. Piwnica Świdnicka to najstarsza, nieprzerwalnie czynna restauracja Europy. Odbudowa Starego Miasta w Warszawie po drugiej wojnie światowej to największa i najbardziej dokładna odbudowa zniszczonych zabytków na świecie. Największa sauna świata to sauna Koloseum w Czeladzi. Siódmy najwyższy i dwunasty największy kościół świata to Bazylika w Licheniu. Centrum Nauki Kopernik w Warszawie i Centrum Nauki i Techniki w Łodzi są jednymi z największych w Europie i jednymi z najbardziej nowoczesnych na świecie. Tężnie solankowe w Ciechocinku są największe w Europie. Zoo we Wrocławiu jest piątym najczęściej odwiedzanym w Europie i trzecim największym zoo na świecie pod względem różnorodności gatunków zwierząt. Fontanna multimedialna we Wrocławiu jest jedną z największych w Europie. A najdłuższa fontanna Europy jest w Łodzi obok Manufaktury. Najwyższy drewniany rollercoaster świata jest w Zatorze w Energylandii. Drugi najwyższy i drugi najszybszy, ale najdłuższy rollercoaster Europy również jest w Energylandii w Zatorze. Znajduje się tam również najwyższy i najszybszy watercoaster na świecie. Mamy w Polsce największy na świecie grabowy labirynt, a największy na świecie lodowy labirynt można spotkać w Zakopanem. Jedno z najcenniejszych muzeów Europy, które bez niczego może konkurować z każdym innym, To Muzeum Książąt Czartoryskich w Krakowie. W tym muzeum znajduje się jeden z zaledwie czterech damskich portretów namalowanych przez Leonarda da Vinci, starsza siostra Mona Lisy, światowy fenomen, dama z gronostajem. Jedyny religijny obiekt na świecie, przez który przejeżdża pociąg, jest w kopalni soli w Bochni. Jedyna na świecie przeprawa łódką po solance w kopalni jest w kopalni soli w Bochni. W kopalni w Bochni znajduje się również najdłuższa podziemna zjeżdżalnia Europy. Kanał Elbląski to jedyny na świecie kanał, gdzie statki nie tylko płyną po wodzie, ale również jadą po lądzie. W Polsce znajduje się największy w Europie zadaszony park wodny. Najwyższy na świecie obiekt do rope jumpingu jest w Szczecinie. Konkurs na najlepszy turystyczny kierunek w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Europie wygrała Warszawa. Największe na świecie opactwo cystersów jest w Lubiążu, to również jeden z największych sakralnych budynków świata. Największy poligon wojskowy Europy jest w Polsce, w Drawsku. Drugie najstarsze kino świata, ale najdłużej nieprzerwalnie działające na świecie, to kino Pionier w Szczecinie. Największa działająca kopalnia srebra na świecie jest w Polsce. Polski dąb Józef i Dunin wygrały konkurs na Europejskie Drzewo Roku. Najstarszy alumnat w Europie, czyli przytułek dla ludzi ze szlacheckim pochodzeniem, jest w Polsce. Hydropolis Wrocław, czyli Centrum Wiedzy o Wodzie, to zaledwie jedno z kilku takich miejsc na świecie, posiada jedną z najbardziej nowoczesnych, interaktywnych ekspozycji na świecie. W tym temacie nie można pominąć między innymi faktu, że posiada najdłuższą drukarkę wodną Europy. I jedna z zaledwie trzech kaplic czaszek w Europie jest w Polsce. Jeden z największych i najgłębszy basen Europy jest w Mszczonowie pod Warszawą. Największy schron kolejowy w Europie jest w Polsce. Rynek w Krakowie jest największym miejskim rynkiem w Europie. Ulica Piotrkowska w Łodzi to najdłuższa handlowa ulica Europy. Cmentarz Centralny w Szczecinie jest trzecim największym w Europie. Drugie największe rondo świata jest w Krynkach. Drugi najwyższy na świecie pomnik Jezusa jest w Świebodzinie. Trzeci największy zegar Europy i trzeci najwyżej położony to zegar milenijny na Pałacu Kultury i Nauki. Gdynia zajęła trzecie miejsce jako najlepsze miasto do życia na świecie w kategorii od stu pięćdziesięciu do czterystu tysięcy mieszkańców. Największa w Europie podziemna komora wydrążona przez człowieka znajduje się w kopalni soli w Bochni. Wolsztyn posiada jedyną na świecie czynną parowozownię, z której niemal codziennie wyjeżdżają parowozy do regularnych kursów pasażerskich. Monopolis w Łodzi otrzymało Oscara, to jedna z najlepszych możliwych statuetek, jeśli chodzi o architekturę, za najlepszą inwestycję. Stare Miasto w Toruniu to jeden z najlepiej na świecie zachowanych średniowiecznych zespołów miejskich. Polski pociąg Pesa Dart wygrał konkurs na najpiękniejszy pociąg świata. Muzeum Lotnicze w Krakowie zajęło ósme miejsce w rankingu najlepszych muzeów lotniczych na świecie. Świnoujście ma najdłuższy kamienny faloschron w Europie i najdłuższy współczesny.
Największy pasm ruchomych wydm w Europie jest w Słowińskim Parku Narodowym. Najstarszy las pierwotny Europy to Puszcza Białowieska, to jedno z zaledwie kilku miejsc na świecie nietkniętych przez człowieka. W Polsce można spotkać największego ssaka lądowego Europy, żubra. Największy podziemny wodospad Europy jest w kopalni w Złotym Stoku. Pierwsza na świecie kopalnia ropy naftowej jest w Polsce. Gruba Kaśka w Warszawie to największa infiltracyjna studnia Europy i jedyna taka położona w nurcie rzeki. Dom Kareta w Warszawie jest najwęższym domem świata. Góry Stołowe to jedyne w pełni góry płytowe w Europie. Góry Świętokrzyskie są zaliczane do najstarszych gór Europy. Hotel Gołębiewski w Pobierowie jest największym hotelem w Europie. Twierdza Srebrna Góra to największa górska twierdza Europy. Most Jana Stacha jest największym na świecie mostem kamiennym zbudowanym przez jednego człowieka. Największy zadaszony w Europie park rozrywki to Mandoria jest w Polsce. W kopalni w Kłodawie znajduje się jedna z najniżej położonych tras turystycznych na świecie. Tarnów znalazł się na liście piętnastu najpiękniejszych małych miast Europy. Największy w Europie park ruchomych dinozaurów to Zatorland. W Zatorlandzie znajduje się Argentynozaur, to największy ruchomy dinozaur świata. Park miniatur Sawat Krajno to jeden z największych parków miniatur w Europie i jedyny położony na wzgórzu. Blok w Chorzowie wygrał konkurs na najlepszy budynek mieszkalny Europy i Azji. Tytuł najpiękniejszego domu świata trafił do domu w Małopolsce o wdzięcznej nazwie Małopolska Chata Podcieniowa. Energylandia to największy park rozrywki w Europie pod względem ilości rollercoasterów i ósma najczęściej wyszukiwana atrakcja Europy. Budynek Concordia Design we Wrocławiu wygrał konkurs na najlepszy obiekt biurowy na świecie. Hotel Bristol w Warszawie jest jednym z najwyżej ocenianych nie tylko w Europie, ale i na świecie. Zabytkowa warszawska stacja uzdatniania wody to jedyny obiekt tego typu na świecie, który dalej funkcjonuje. Złota czterdzieści cztery to najwyższy budynek mieszkalny Unii Europejskiej i najwyższy luksusowy apartamentowiec Europy. Molo w Płocku jest największym molo na rzece w Europie. Jarosławiec ma największą sztuczną plażę w Europie. Mennica Polska jest jedną z najstarszych i najlepszych na świecie, ma zamówienia z całego świata, jeśli chodzi o produkcję monet czy numizmatów. Budowany w Warszawie most pieszo-rowerowy będzie jednym z najdłuższych na świecie. Rynek w Pułtusku jest najdłuższym w Europie. Stadion Narodowy w Warszawie jest jednym z najlepiej ocenianych tego typu obiektów w Europie. Jest również aktualnie najdłużej bronioną twierdzą Europy, bo polska reprezentacja przez prawie osiem lat nie przegrała tam żadnego meczu. Panorama Racławicka to jeden z największych obrazów na świecie. Krynica Zdrój posiada najwyższą w Europie konstrukcję do spacerów w koronie drzew. Najwyższy w Europie drewniany punkt widokowy to Świeradów Zdrój. Pierwsza w Europie i druga na świecie zjeżdżalnia obrotowa jest w Redzie. Pierwszy w Europie i drugi na świecie taki całkowicie przeszklony punkt widokowy, który jeszcze się przechyla, jest w Warszawie. Mural Opowieść Śródecka w Poznaniu to jeden z najbardziej zachwycających i najlepiej ocenianych murali świata. Największa dziura Europy to Bełchatów, kopalnia odkrywkowa węgla brunatnego.